No, czekamy, czekamy. Spróbuję was zabawić jakimś... Jakiś Robert dzwoni. Halo Robert, cześć. Nie wiem, czemu ludzie do mnie nie dzwonią.
Halo?
Co jest, Robert?
No jestem.
Czy to jest jakiś nieważny temat, picie Coca-Coli czy coś?
Nie, nie, kola, kola jest niedobra, lepsza. Ja wolę Pepsi na przykład. Ale nie wiem.
To jest, nie możesz... Mówiliśmy o tym, Robert.
Co? Co, sorry.
Mówiliśmy o tym, że cola to nie jest Coca-Cola. Pepsi to jest też cola, tak jak Coca-Cola.
Wiem, wiem, znam się, no nie wiem.
No.
Ale z...
W ogóle, wiesz co, wyłącz te, bo ja słyszę się w tle. Cały czas masz puszczone radio demno.
No już mam.
No to jest chleb. Normalnie wyobrażam sobie, Robert, że po prostu zapraszasz mnie do swojego mieszkania i jest po prostu syf. Że przychodzę i ty leżysz rozwalony na jakimś fotelu, resztki pizzy na tobie leżą, więc widzisz, że wchodzę, strząsasz te resztki pizzy na podłogę, podajesz mi dłoń, dłoń cała otłuszczona jakimś paskudztwem, jakieś cheetosy czy coś. Robert, czy jesteś taką osobą? Robert, płaczesz?
Tak, jestem.
Robert.
Nie, <laughs> kurwa. Ale jestem właśnie taką osobą i tak bym zrobił, jakbyś przyszedł.
No, okej.
Nie wiem.
Spoko, Robert. Jeszcze masz coś do ten, na temat coli ciekawego?
Nie wiem właśnie. Nie byłem przygotowany, że odwiedzasz akurat, bo...
Okej, wspaniale. Robert, no nie, nie, wiesz co, nawet nie wymyślaj teraz.
Wiesz, że...
Robert!
Nie, nie, sorry.
Robert!
Co?
Sp- koniec. O matko. Najtrudniejsza rozmowa w moim życiu.